Siemanko moi mili, tu Irokez. Kochani, mnóstwo dostaw w różnych sklepach. Wszystkie informacje macie na naszym Hot Wheelsowym forum, które znajduje się na Discordzie. Oczywiście link macie w opisie filmu. No i dostawy są i w Dealzie, i w Half Price, i w Sinsayu. Dużo osób poznajdywało S T H, więc jadę do galerii, gdzie te wszystkie sklepy tam są. Zobaczymy, może też coś trafię. Dojechałem do Galerii Młociny. Kiedyś był tu stały mój huntingowy punkt programu. Ostatnio jakoś rzadko tu zaglądam, a w sumie jest tu naprawdę dużo, dużo sklepów, w których są Hot Wheelsy, więc może dzisiaj jak zajrzę po takim okresie, to coś fajnego znajdę. Zobaczymy. A zaczniemy sobie od Dealza. I coś tu już wisi na początku. Eee, wisi, ale bida. A co mamy w standzie? Wow, zobaczcie jaki stan. To już od wielu, wielu tygodni tutaj tak leży. Okej, ale tu jest jeszcze kilka miejsc, gdzie są Hot Wheelsy. Jeszcze tutaj mamy dział dedykowany, że tak powiem. O, Pontiaczek wisi. Czyli dostają już jakieś nowe case'y. O, Line Row Rider tak samo. Dragin Wagon ten zielony. Tylko już chyba poprzebierane wszystko. I właśnie set rocznicowy znowu wieszają. Bo kilka osób widziałem już znalazło Chase'a z niego. Ale tu chyba zostały już pojedyncze modele. Na Bburago. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, jak wam się podobają Bburago. Mi coś jakoś nie leży w tych modelach. Przede wszystkim kółko, a koło jest mega ważne. Czy to w prawdziwym aucie, czy w modelu, robi od razu robotę. Jak jest tandetne, to całość wychodzi tandetna. No i one jakieś takie, nie wiem, za szerokie, za duże. O, tu mamy jeszcze na przykład Veyrona. No nie wiem, coś mi jakoś w nich nie pasuje do końca. Nie mój styl, że tak powiem. Prosiak dziewięćset jedenaście Turbo. No niby sam model nawet nie jest zły, ale tu to samo. No jak wygląda z tym kółkiem? Nawet tam próbują imitować, że jest tarcza hamulcowa, ale ten kolor, ten wzór, no nie. Podziękuję. No, deal słabiutko, ale to był pierwszy sklep. Ja się nie zrażam, mam jeszcze ich tu naprawdę mnóstwo, więc jest jeszcze mnóstwo szans. A ja w ogóle jeszcze wczoraj po pracy trafiłem fajny model, zostawiłem go w aucie, to wam na końcu go pokażę. No to może Pepco.
Patrzcie, co nas w Pepco straszy już od wejścia. Przynajmniej dziewięć złotych. A i ogólnie przypominam, tak a propos Halloweenu, że u nas na Discordzie jest konkurs z grubymi nagrodami. pięć miejsc będzie nagradzane za customa właśnie halloweenowego. Na straszny custom, więc was serdecznie zapraszam. A co mamy z mainów? No mamy, widzę, strasznie przejrzane. Jakiś rozgardiaż tu został jeszcze chyba po wczoraj. Nie widać, żeby coś było ciekawego, ani z Hot Wheelsa, ani z Matchboxa, chociaż Ram całkiem spoko, jak ktoś lubi pick-upy. Czy taka nowojorska taksówka, tak? To jest taksówka, czy to jest... A nie, to jest ta niby... Wygląda jak taksówka, a to jest naprawdę policyjny taki zmyłka. Właśnie każdy z pierwszej chwili myśli, że to taryfa, a tutaj mamy radiowóz. No ale nie, nic. O, Opel Astra. Mech. No i mamy jeszcze pullbacki z jeden czterdzieści trzy, ale widzę, że te najlepsze już im się rozeszły. No bo cena jest dosyć okazyjna. trzydzieści pięć złotych. A mamy tu na przykład porszawki fajne, całkiem spoko. To teraz Teddy, tu też podobno były dostawy, to sprawdzimy. Coś było, bo widać, że ktoś na przykład odłożył Hondy na wierzch, ale ogólnie przebrane dosyć mocno. Ktoś nawet coś układał. Nie, tutaj to się nic już ciekawego nie trafi. Spóźniłem się. To ja już lecę do następnego sklepu, a was zapytam, widzieliście film z Piaseczna, jaką loterię między innymi zrobiłem? No i ogólnie było pokazane, jak wygląda ta giełda w Piasecznie, a polecam, bo jest naprawdę kozacka. Film filmem, ale zawsze wam polecam wpadać w takie miejsce, bo atmosfera, ludzie są po prostu niesamowite, no i wiadomo, modele. Więc jak jeszcze nie widziałeś filmu, a nie było cię w Piasecznie, no to wpadaj, a jest jeszcze jeden w zanadrzu, fajny, ciekawy, z kilkoma twórcami, więc warto subskrybować, jak jeszcze tego nie robisz, żeby go nie przegapić. A ja już widzę Sinsaya. Sinsay, myślałem, że się obraził na Hot Wheelsy, a znowu dostaje dostawy. No dostaję, ale chyba nie mój. Zobaczcie, co tu znalazłem gdzieś w ogóle pod regałem. Jakieś ostre niedobitki, co prawda przecenione chociaż na siedem złotych. No ale to tylko na luzaka i tylko kosmosy, ewentualnie monster trucki.
No nie, nic ciekawego tu nie znajdę. A szkoda, bo u nas na forum dużo osób pokazywało, że ich Sinsay dostają na Hot Wheelsy, więc u mnie może za jakiś czas też się pojawią. Action! Tu się głównie chodzi po matchboxy za pięć złotych. Są Mione cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Nawet nie cały piątak. W takiej cenie samochodziki zawsze dobrze kupować. <laughs> Szczególnie, że obok dosłownie trzydzieści groszy taniej jest coś takiego. Nie no, dramat. Jak już brać, to matchboxy. Zobaczmy, co my tu mamy. Tam była Audiczka, tu mamy Cayennekę, Ford F sto pięćdziesiąt, więcej Forda. O, Toyota rav cztery, już ta nowsza. Bronco, Bronco jest fajne, już go widziałem gdzieś w Pepco chyba, ładny ma lakier, fajnie się mieni, złota felga, taka terenowa, z tyłu mamy kółko. Nieźle, nieźle wykonany model. Zerknijmy może tam dalej, co jest, jakaś karetka. O, Mitsubishi trzy tysiące G T, też bardzo ładny model. To akurat typowo matchboxowe kółko, za którym ja nie przepadam, ale sam model spoko, jasne wnętrze, bo coś tam można zajrzeć. Niestety kierownica to naleśnik, tak samo jak w Hot Wheelsie. Ten jest fajny, <laughs> taka typowo amerykańska półciężarówka, niby pick-up, a już jednak ciężarówka. Niebieski Civiczek, taki całkiem, całkiem. Szkoda, że przez tylną szybę mocno ten słupek widać. Co my tu jeszcze mamy? Ford Mustang Mach-E. No niestety elektryk, ale kalki z przodu fajnie, szczegółowo zrobione. Czarne kółko z imitacją tarczy też pasuje, tarczy hamulcowej oczywiście. Lusterka mamy, fajny taki lakier, kiala trochę miedziany. No, nieźle, nieźle się to prezentuje. Coś dla fanów Indiany Jonesa. No i ktoś może na przykład potrzebuje do dioramki takiego widlaka. To w Matchboxie też zawsze jest dużo sprzętu budowlanego. No na razie tak średnio mi idzie. Na szczęście przede mną jeszcze Empik, Smyk, Half Price. A teraz już widzę przed sobą T K Maxa. Zobaczymy, bo czasami tam naprawdę dobre ceny się trafiają. Kiedyś na przykład trafiłem premiumkę za piętnaście złotych. Tak, piętnaście złotych, więc zaglądamy. No, masz coś dzisiaj w fajnej cenie? Mamy takie ośmiopaki po sześćdziesiąt złotych. No tu to niestety same kosmosy. A, bo to jest ta seria Let's Race. O, no to średnio. Wszystkie są Let's Race'a.
Ja, wszystkie są Let's Race'a, więc tutaj to będziemy mieli kosmosiki. A szkoda. sześć dyszek za osiem aut. To wychodzi niecałe osiem złotych sztuka, no ale za Let's Race'a to podziękuję. A może w MediaMarkt dali Hot Wheelsy, tak jak i w Media Expert są? Patrzcie, co znalazłem. Chase. Mamy Chase'a za sto dziewięć złotych. Jest Chase? Jest Chase. Dawno mnie nie było, zastanawiałem się, czy jeszcze stoi modelomat, ale stoi. Zobaczymy, co my tu w nim mamy. Jest i Mini G T po siedem dych. O, taka cena średnia bym powiedział. To i na giełdzie można po cztery pięć dyszek trafić. Silvery, no ten dział za stówę, co grubo zawsze przesadzają. Za to za trzy dychy, całkiem fajna premka. A co my tam mamy z tyłu? Co to jest za model? Ej, jakiś rokiem sokiem? Robot. Nic nie widać, wam powiem. Muszę w necie sprawdzić, to wam wrzucę grafikę. No i Mini G T na bliższe, no za stówkę. Ale jakieś tam sety, Bulewardzik z Datsunem, Silhouette cały czas, Circuit Legends. O, tego właśnie w T K Maxie trafiłem za piętnaście złotych, a w loterii ktoś go wygrał za pięć złotych. Tak, w Piasecznie w loterii, którą robiłem. A mejniki, no to zupełnie mech. Lecimy dalej. Half price. Rzadko dostaję dostawy, ale właśnie podobno teraz jest ten moment. W half price nic nie nagrałem, bo mega kolejka stała przy wieszaku, ale i tak nic nie było, co by tam nie było już od wielu tygodni, a my już mamy smyka. No i co my tu mamy z mejników? O, cywiczek niebieski. Ładna, świeża karta. Czyli smyk też z dostawami. Tutaj Cyclone, Jaguarek, Formuła E. O, widzę, takie słabsze modele zostają. Mażoretka nawet jakaś się trafi. A coś tam dalej wisi. E, no, mini można spotkać. Tego mini to mnóstwo wisi. O, a propos, w jednym i w drugim kolorze. Silverado, no jak zwykle, dużo amerykańskich aut zostaje. I oczywiście kosmosów. Silverado. No nie. O, ten słaby pięciopak z Szybkich i Wściekłych, który w Pepco po cztery dychy można znaleźć. W Smyku mamy po siedemdziesiąt. Masakra jakaś.
O, w Moving Parts mamy Huracana Sterrato. Fajnie. On wam powiem, w Hot Wheelsie mi tak średnio siedzi. Tutaj wydaje mi się, że się prezentuje dużo lepiej. Szkoda, że trzy dyszki. Koło dwóch może bym się nawet, mówiąc szczerze, skusił, żeby go sobie porównać z Hot Wheelsem. A co my tu jeszcze mamy? Focus R S. Mm, taki mega mdły kolor. Jak już jest takie auto, to lubię takie krzykliwe kolory. Jakiś taki zielony, niebieski. Fajnie się to prezentuje. No i Maserati Gran Turismo. O, do Maserati na przykład pasuje taki kolor. Ej, jak on śmieszny jest. On jest taki matowy w ogóle. Wykończenie matowe, chropowate, ale zobaczcie, jak się w świetle mienią jakieś tam błyszczące drobinki. Brokat. O, to jest fajny efekt. A reszta, no to jakieś oldschoolowy Rover z osiemdziesiątego czwartego. Tam jakieś starsze Amerykańce. Tutaj mamy Forda jakiegoś suwa ogromnego. Tam jakieś elektryczne. No i z Matchboxa jeszcze ten secik to już jakiś czas temu w Carrefourze widziałem. O, i tu jest nawet spoko cena, piętnaście złotych. Taki tematyczny Matchbox, chociaż Matchbox pakuje identyczne zazwyczaj modele jak w zwykłych mainach, to dają na długich, ozdobnych kartach. To nie ma jak w Hot Wheelsie, że o, Silver to na przykład ma zrobione światła. Tu niestety Matchbox tak nie działa. A co my tu mamy przy kasie? Eurospeed. Pewnie wszystko oprócz LaFerrari jak zwykle. Z Szybkich i Wściekłych. Pomarańczowa Supra. Chyba mało osobom ją się podoba. Już ją któryś raz widzę, jak wisi. Jakoś zostaje o dziwo z tego setu. Za to mega szybko Koenigsegg znika. O, tu ciekawy model. Humvee z Parku Jurajskiego za dwanaście złotych. W ogóle taki masywny, ciężki model. No ale ten przód jakiś taki karykaturalny mi się wydaje. Tam więcej jeszcze Eurospeedu. Ale to powiesili tam przy regale to. Ta, ale bez LaFerrari. A tutaj ciąg dalszy Eurospeedu, no i co? Mnóstwo McLarenów Solusów. Tam jeszcze się ukrył Solus. Tutaj mamy L M zero zero dwa. Myślałem nad tym Lambo kiedyś. Wreszcie go nie wziąłem i chyba już nie wezmę. No i tam też jeszcze się ukrył Solus z Eurospeedu. Jeszcze mamy Pininfarinę czy Astona Martina. A tutaj Szybcy i Wściekli. O, widzicie? Znowu wisi pomarańczowa Supra.
Już miałem wychodzić ze smyka, patrzcie, stand Majorette. I co my tu mamy? Co prawda pięćdziesiąt złotych, ale mega ciężko jest znaleźć to Porsche. Fajna gablotka. No ogólnie dobrze się to prezentuje. Ja już kiedyś wam je nagrywałem, w Carrefourze spotkałem. Tam była całkiem spoko cena, ale nigdy nie trafiłem jeszcze Porsche. A z gablotek mamy jeszcze takiego Chevroleta Bel Aira. I tutaj jest na przykład jeszcze Mustang, też całkiem spoko wykonany. I jeszcze jeden Bel Air, widzicie? A tych modeli tutaj kilka mamy. I ja kiedyś właśnie trafiłem wszystkie, tylko Porsche brakowało. No a tutaj to na przykład nie mamy N S X-a, Camaro, Corvette też nie ma. Głównie właśnie zostaje ten Bel Air, a reszta majoretek, co my tu mamy? No taki mega rozgardiaż. Oni słabo to wymyślili, że to są takie plastikowe i to wszystko o dynda i spada. Ta mażoretka jest fajna, ale Adaś ostatnio obraził się na modele tańszych marek, a ja z innych firm zbieram tylko B M W. Tu jeszcze coś takiego mamy, nie widziałem. Teraz Majorette w ogóle dużo nowości wprowadza. Część modeli jest starych, różnie to pakują, ale część jest nowych, jak na przykład ta kolekcjonerskie z gablotką. No i co my tu ogólnie jeszcze mamy? O, Lambo byłoby spoko. Bugatti może też, ale widzę, że zostały same Toyoty taką. No i tam dalej jeszcze taką Suprę znalazłem. Mocno krzykliwy model, a jeszcze można tu w pudełeczku dodać mu takie bajery. Taki body kit to już w ogóle kosmicznie wygląda. No i dobra, wziąłem Adasiowi. Akurat na te wersje kolekcjonerskie się nie obraził, no bo trzeba przyznać, że one są naprawdę, naprawdę dobrze zrobione, ale Adam na pewno będzie go otwierał i wam go ogra na przykład na shorta dokładnie już odkręconego, wyjętego, więc obserwujcie nasz kanał. Dobrze, że wreszcie coś znalazłem, bo powiem wam, no mam jeden model z wczoraj, to wam go pokażę w samochodzie, ale tak na dzisiaj, na polowaniu, no to na razie jedyny model i został mi ostatni sklep Empik. Akurat w tym Empiku rzadko bywa coś fajnego, ale sprawdźmy. O, w Empiku cały czas trwa promocja trzy plus dwa gratis. No i ogólnie trochę już u mnie przejrzane. Można Cingera albo Volvo znaleźć. Nie wiem, Tesla Cyberquada na przykład, bo tak to tutaj słabo. No i dużo Monster Trucków, ale mamy też Pagani, Mazdę, I tam już jakieś niedobitki. No te dwa jeszcze powiedzmy nawet spoko, ale trzeba by było pięć wybrać, żeby się opłacało. Bo piętnaście złotych za maina? Tyle to ja trafiłem, jak wam mówiłem, premiumkę w T K Maxie. Ja już jestem na parkingu przy aucie, pora jechać do pracy. Porsche, jak wam mówiłem, mega się cieszę, że trafiłem. Długo Adaś na nie czekał, a ceny w necie są jego jakieś kolosalne. pięć dych według mnie to jest spoko cena. Wiem, że da się trafić taniej, a model, który wam wcześniej mówiłem, że złapałem, to wczoraj w Pepco sobie wisiał z ciekawszych. Jeden Mesio. Mesio zawsze na propsie. Może będzie do kolejnej loterii, następnym Piasecznie. No zobaczymy, bo odzew jest naprawdę spoko, ale cieszę się, że trafiłem tego prosiaka, gdyż tyle co go poluję, tego jeszcze nigdy w sklepie nie widziałem. No i tak jak wam mówiłem, cieszę się, że trafiłem chociaż ten jeden model, co prawda dla Adasia, ale przynajmniej jest takie poczucie, że te polowanie nie poszło na marne, a nie jest to takie oczywiste, jak pewnie sami dobrze wiecie, czasami bardzo ciężko jest coś znaleźć, więc ten jeden model naprawdę, naprawdę mnie ucieszył, a ja teraz lecę do pracy, więc będę się z wami żegnał standardowo. Napiszcie w komentarzu, który model z tych, które ja przeglądałem, wam się najbardziej podobał, a szczególnie te Porsche, jak wam się podoba i czy cena pięć dych jest adekwatna, bo według mnie jak na jakość nawet całkiem, całkiem spoko, szczególnie że dostajemy do tego gablotkę z podpisem, tak dalej, więc ładnie to się prezentuje. No i oczywiście zapraszam was do subskrybowania, lajkujcie film, jak wam się podobał i wpadajcie na nasze Hot Wheelsowe forum, gdzie zawsze, zawsze macie super informacje i kilka tysięcy osób, z którymi można porozmawiać na wszystkie tematy około modelarskie, ale także i po prostu o motoryzacji czy o życiu. Więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie.